Dzisiaj Klaudia Dziuk i Agnieszka Bojda.
Cześć.
Cześć dziewczyny. Słuchajcie, rozmawiamy dzisiaj o body shaming, rozmawiamy o miłości do samych siebie. To jak to jest z nami kobietami? Lubimy siebie, czy mamy z tym problem?
Myślę, że jest to problem w Polsce, żeby zaakceptować siebie tak w pełni we wszystkich aspektach.
Często zwracamy uwagę na takie małe rzeczy w nas, które nam się nie podobają i przerysowujemy je, przesadzamy. Zamiast zwracać bardziej uwagę na to, co jest w nas po prostu fajne, ciekawe i, i ładne.
Klaudia, ja wiem, że Ty się spotkałaś z takim zjawiskiem body shaming. Powiedz, jak to było w Twoim przypadku?
Zapoczątkowało to moja podstawówka, osoby, które uczestniczyły razem ze mną w zajęciach. Bardzo mnie krytykowali, bo miałam jeszcze panieńskie nazwisko Frączek i wyzywali mnie Pączek i też miałam troszeczkę kilogramów więcej niż oni, bo trafiłam do klasy, gdzie wszystkie dziewczynki były szczupłe, a ja jedyna byłam troszeczkę większa. Zawsze mnie to tak troszeczkę demotywowało w różnych właśnie zajęciach. No nie chciałam nawet chodzić do szkoły i miałam po prostu doła.
Wyobrażam sobie, że kiedy taka młoda dziewczyna spotyka się z komentarzami odnośnie swojego wyglądu, z takimi negatywnymi komentarzami, to to jest taki moment, kiedy jesteśmy najbardziej podatne na krytykę, kiedy ten wygląd jest dla nas bardzo ważny. Czy te doświadczenia z młodości ukształtowały dorosłą ciebie, czy na przykład twoja samoocena była przez to niższa, kiedy już stałaś się kobietą?
Miałam taki przełomowy moment w życiu, kiedy te wszystkie kompleksy ode mnie odeszły, bo miałam operację i po tej operacji zaczęłam dopiero siebie akceptować, a przed operacją w ogóle nie chciałam patrzeć w lustro. Nic w sobie dobrego nie widziałam, żadnych dobrych aspektów w moim życiu, ani... No, wszystko mi się nie podobało, o.
To co sprawiła ta operacja, że nagle coś się przestawiło w twojej głowie? Jak to się zadziało?
Stwierdziłam, że mogłam umrzeć, bo to była dosyć taka operacja, że mo- mogłam umrzeć i zaczęłam doceniać to życie, że mam je jedno i w końcu tak zaczęłam siebie akceptować, jakoś zaczęłam widzieć siebie inaczej.
Agnieszko, ty prowadzisz warsztaty, warsztaty, które mają na celu pokazanie nam kobietom, że warto pokochać siebie. I chciałam Ciebie zapytać, co mówią uczestniczki Twoich warsztatów?
Takich historii właśnie często się pojawiają. I zazwyczaj jest to tak, że ktoś nam w przeszłości powiedział coś negatywnego na temat nas samych. W wieku dojrzewania, w tym bardzo ważnym momencie, kiedy nasze ciało się rozwija, kiedy kształtujemy swoją psychikę, nasze ciało się zmienia. Oczywiście naturalnie występuje burza hormonów. W tym punkcie życia jeszcze bardziej przeżywamy to i jeszcze bardziej nam to zapada w pamięć. I fajnie, że u Ciebie się zadziało tak, że, że potrafiłaś zmienić swoje nastawienie, natomiast doświadczenia takie w każdym z nas zostawiają ślady. Ślady mniejsze lub większe i stąd organizujemy różne i wyjazdy, i programy. Właśnie, żeby, żeby dawać narzędzia.
Body shaming to trudny i poważny temat.